Jej ult to jest najlepsze, co było w Brawl Stars. To będzie jeden z mocniejszych ultów. Uwaga, klikamy i sprawdzamy. O, co on odwalił, widzowie? Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordeczki. Jak widzicie, znajduję się na specjalnym koncie, które dostałem od twórców Brawl Stars i dzisiaj przetestujemy sobie nową postać, jaką jest Maisie, czyli nowy chromatyczny zadymiarz, który będzie w karnecie w nowym sezonie.
Jest, ale kurwa.
Ale mało tego, nie przetestujemy samej Maisie, przetestujemy też jej dwa skiny, więc będzie naprawdę grubo, oglądajcie do końca. A oprócz tego odbiorę inne nowe skiny z tej aktualizacji i też je sobie dzisiaj przetestujemy, będzie mega grubo. Zanim do tego wszystkiego przejdę, przypominam, że wy też możecie zdobyć tego skina, którego ja teraz sobie odebrałem za darmo i wy też możecie odebrać go za darmo, bo rozdam go aż 6 moim widzom. I żeby go wygrać, wystarczy zostawić łapkę w górę pod tym filmikiem, mordeczki, to jest bardzo ważne i trzeba to zrobić. Oprócz tego trzeba zostawić subika na moim kanale, to jest najważniejsze, ale na kanale Torii i Torii 2, czyli moich dwóch Brawl Starsowych kanałach. Trzeba, mordeczki, subskrybować je obydwa, no i oprócz tego trzecia bardzo ważna rzecz to mieć wpisany kod Torii w sklepie Brawl Stars. Chyba nic trudnego i mam nadzieję, że każdy z was ma wpisany. I napiszcie w komentarzu banan, no i wtedy po prostu bierzecie udział. I 2 maja będą wyniki, więc no polecam spróbować, bo naprawdę możecie zgarnąć fajnego skinka. Dodatkowo jego specjalną bananową odznakę za darmo, więc moim zdaniem spoko opcja. Ale okej, zobaczcie widzowie, Maisie jest strzelec wyborowy. I patrzcie, jaki ma opis. Pam, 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 czy to popcorn, czy salwa pocisków, co? Możemy ją sobie teraz wymaksować, więc w sumie ja to zrobię. Tylko będę musiał troszkę gemów na to powydawać, ale opłaca się, opłaca, bo chcę ją taką maksymalną mieć. Dobra, mam już ją na najlepszej mocy, jaką mogłem mieć, czyli no poziom 11. I teraz zaprezentuję wam gadżety. Zaraz sobie oczywiście nią pogramy, więc oglądajcie do końca, będzie dzisiaj dużo mocnych rzeczy. Ale zobaczcie, gadżet odwrót. Maisie uderza w ziemię, ogłuszając wrogów na pół sekundy, pędząc do tyłu. Ej, to jest mega mocne, od razu to sobie kupuję, bo to się przyda. Drugi gadżet. Maisie natychmiast przeładowuje jedną sztukę amunicji i zwiększa obrażenia zadawane przez następną rakietę ciśnieniową o 30%. O kurczę, fajne. Ale mimo wszystko wydaje mi się, że ten pierwszy gadżet jest minimalnie lepszy. Teraz lecimy do Star Powerów. Rakieta ciśnieniowa zadaje 10% więcej obrażeń przy max odległości. A drugi to wrogowie trafieni falą uderzeniową są również spowolnieni na 2 sekundy. Kurczę, nie wiem, który jest lepszy, kupię sobie obydwa. <laughs> A patrzcie, jak wygląda jej poziom mistrzowski, mordeczki. Tak to się prezentuje i mamy piękną odznakę i zobaczcie tą ikonkę, przekreślony ogień. A jej nazwa to jest Mistrz Rozwałki. Całkiem spoko. To jest w ogóle nowy ekran ładowania, myślę, że go widzieliście, bardzo ładny. Ale przejdźmy sobie teraz do areny treningowej i zobaczmy, jak w ogóle się nią będzie grało, widzowie. Uwaga, wow, ej, ten strzał na początku był bardzo wolny, a zobaczcie, jak on przyspiesza. Patrzcie, na początku leci mega wolno i tak nagle przyspiesza. Ej, ciekawe to jest naprawdę. Jeszcze raz uderzę, widzicie? A teraz zobaczymy jej ulta. Ponoć jej ult to jest najlepsze, co było w Brawl Stars. To będzie jeden z mocniejszych ultów. Uwaga, klikamy i sprawdzamy. Och, co on odwalił, widzowie? Wszystkie te roboty rozwalił na hita. Ja cię kręcę, zobaczcie to jeszcze raz. Pff, Nie mam pytań, nie mam pytań! Za mocny jest ten ult, widzowie! Wow, ej, mega fajnie to wygląda. Tutaj jeszcze gadżecik, aha, gadżecik tak mniej więcej działa. No spoko, naprawdę bardzo fajna postać. W ogóle patrzcie, odbieram sobie teraz Panterę Max, to też jest giga fajny skinek. No i oprócz tego odbieram sobie Lampard Max, też kolejny skineczek leci tutaj. I wszystkie te nowe skiny sobie poodbieram i zobaczymy, który z nich jest najlepszy. I zaraz też przetestujemy skiny do właśnie Maisie, czyli nowej zadymiarki. Mordeczki, napiszcie mi w komentarzu, czy spodobają wam się takie odcinki po prostu, gdzie testuję nowe rzeczy z update'u, sneak peeki, bo za niedługo może zrobię wam test, jak będzie tutaj dużo łapek w górę tej drugiej nowej postaci, czyli Hanka. Więc jeśli chcecie, to dużo łapeczek w górę, mordeczki, i piszcie w komentarzu, czy chcecie. O, nawet gumową Bibi sobie odbieram, tak jest, odbieramy ją. No naprawdę wszystkie te skiny sobie odbiorę i te najciekawsze, które mnie najbardziej interesują, zaraz sobie przetestujemy. O, i jak dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać mi w komentarzu jakieś mity do nowego odcinku z Pogromców Mitów z nowego Brawl Talka, więc tylko z tego Brawl Talka mity mi piszcie, to sobie chętnie nagram taki odcineczek. Zanim przejdę dalej, chciałbym was szybciutko zaprosić na mój sklep dla widzów, możecie tam kupić kozackie koszulki i bluzy, link do niego macie w opisie, mordeczki, każdy znajdzie rozmiar dla siebie. No i dodatkowo do każdego zamówienia dorzucam zdjęcie z autografem, więc myślę, że naprawdę warto spróbować i zakupić sobie jakąś fajną bluzę lub koszuleczkę. No dobra, ziomeczki, więc ja teraz testuję tego skina za 29 gemów do Maisie. Nie jest to ten skin z karnetu, tylko to na razie jest ten tańszy skinek za 29 gemów. Zobaczymy, czy on będzie w miarę fajny. Strzały ma takie zwykłe dosyć, widzę, ale ja i tak tutaj bardziej niż skina to testuję tą Maisie, bo muszę się nauczyć nią grać. Okej, ej, te strzały są naprawdę takie, no, ciężko się do tego przyzwyczaić, bo one na początku lecą tak wolno, a później tak przyspieszają, ale zrobiłem killa, uwaga, wchodzę teraz z ultem. Okej, oberwał mocno. W sumie ten ulcik jest dobry, jak kilku zadymiarzy na nas leci, wtedy naprawdę super on działa. A jak gracie przeciwko jednemu, to aż taki mocno on nie jest, chociaż i tak jest bardzo dobry. Okej, teraz go spróbuję użyć na kilku ludzi, uwaga! Oj, dwóch oberwało mocno, ej, to było fajne. Okej, czekajcie, jeszcze spróbuję to jakoś raz zrobić, dostał znowu, ale chyba już zaraz dednę, chociaż walczę dalej, walczę dalej, widzowie, nie poddaję się, jest, okej, dobrze. No spoko, tak się prezentuje ten skinek. No a teraz lecimy, mordeczki, z tym pięknym skinem za ostatni level karnetu do Maisie. O kurde, no musicie przyznać, że on oddaje. Napiszcie w komentarzu, jaką ocenkę byście mu dali w skali od 1 do 10. A ja mam kłopoty, bo moi teammateci deadly, zostałem sam na El Primo i na Bulla. Dobra, szybki ulcik, dostał, dostał, dawaj go szybko, kurde, uciekł mi jeszcze. Aj, nie będzie z nimi łatwo, ale bardzo fajnie się gra tym skinem, Jezu, co ja robię, po co ja podjeżdżam Bulla? Ale chyba go rozwalę, tak jest, dobra, Bull deadnął i czy ugram tą giereczkę tym nowym skinem, byłoby super. El Primo, wywalaj ode mnie. Ej, ten ult jeszcze odpycha przy okazji, więc to jest naprawdę mocne. Fajny jest ten ulcik, dobra, chyba wygram, co prawda gram na boty, wiadomo, ale wygram, nice. <laughs> A jeśli chodzi o nowe skiny, w pierwszej kolejności chcę wam pokazać skina Harajuku Emz, bo moim zdaniem on będzie totalnym szefem. Ja wiem, że wy już te skiny pewnie widzieliście u innych youtuberów, jak nimi grali, bo wczoraj był sneak peek ze skinów, dzisiaj jest sneak peek z nowej postaci, ale postanowiłem, że też ten najładniejszy skin tutaj wyróżnię i pokażę, bo no zobaczcie atak tej Emz, przecież to jest coś cudownego. Naprawdę ten skinek będzie tak piękny, a jej super atak rozwala system. Moim zdaniem warto, mordeczki, mieć takiego skinka, więc pamiętajcie, że jak coś, to już polecam doładować sobie gemy i robić zapas gemów na kupienie właśnie tych nowych skinów. Najlepiej z kodzikiem Torii oczywiście, bo każdy, kto kupi z moim kodem, to go pozdrowię na odcinku. Ale no widzowie, naprawdę ten skin oddaje. Następny skinek, którego chcę wyróżnić, to Nani Ares.
Przetestujmy go sobie. Okej, patrzcie, jestem już podczas giereczki, ale ma fajne strzały. Czy on rzuca takimi mieczami, sztyletami małymi? Ej, wydaje mi się, że tak. I teraz uwaga, lecę jego ultem i zobaczmy, co to jest za ult śmieszny. Ej, taka głowa, chyba w hełmie takim wojownika. Mega spoko to wygląda, okej. Co prawda myślałem, że będzie nawet ciutkę może lepszy ten skinek, ale oczywiście jest bardzo ładny. Daję mu taką ocenkę 9 na 10, a myślałem, że będzie dziesiątką. Okej, bardzo mnie interesuje, mordeczki, też Zeus Brock. I patrzcie, jakie piękne strzały, jeszcze jest taka błyskawica. Oj, tego skina to ja muszę mieć. Najlepszy skin do Brocka, jakim grałem. Serio mówię wam to, widzowie. Nie sądziłem, że on będzie aż tak fajny. Patrzcie jego ult. Te strzały są tak kozackie, mordeczki. Muszę po prostu mieć tego skina, nie? Wow, naprawdę to jest mocne. No i jeszcze postanowiłem, że przetestujemy sobie Krokodyla Bustera i zaraz zobaczycie dlaczego. Wydaje mi się, że żaden super atak jeszcze nigdy was tak nie zaskoczył jak ten. W ogóle jego ataki są piękne. Co jest grane? To są jakieś takie, nie wiem, niebieskie siatki małe, którymi on rzuca? Tak mi się wydaje, ale zobaczcie, co się dzieje, gdy ja używam jego ulta. Mordeczki, patrzcie! <laughs> Co to jest w ogóle? Nie, to jest siatka na krokodyle, czajcie? Wow, <laughs> mega mocne, mega mocne są te skiny. <laughs> No i dobra, na koniec jeszcze przedstawimy tego bananowego kolta, którego wy możecie wygrać za darmo. A więc kto jeszcze nie wziął udziału w konkursie, to serdecznie polecam, bo patrzcie, jak on fajnie strzelał, strzela banankami takimi, widzowie. Nie no, ale kozacki skinek, ale się cieszę, że go będę miał i cieszę się, że części z was mogę go rozdać za darmo. Naprawdę giga ładny, patrzmy na jego emotkę, też jest taka całkiem spoko. Ej, jestem giga zadowolony z tego skinka, że on strzela bananami, giga fajnie wygląda. Więc w tym odcinku, mordeczki, to na tyle, mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subika po więcej, jeśli chcecie kolejne testy, na przykład drugiego nowego zadymiarza. No i widzimy się w następnych odcineczkach, do zobaczonka, hejo!